Dobry wieczór. Witajcie w małej przerwie mojej kawowej. Tradycyjny odcinek. Chciałem dzisiaj Was zaprosić do zapoznania się z twórczością pana Tomasza Kwaśniewskiego. Z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego, napisanej wspólnie razem z panem Janem Kwaśniewskim. To jest ta książka. Tłuste życie. Będzie za chwilkę czy cytat, <clears throat> albo najpierw zrobię ten cytat. Może najpierw zacznę od cytatu, a potem coś ciekawego wam, coś ciekawego wam, mam nadzieję ciekawego wam powiem. Bo co dla jednych, wiecie, jest ciekawe, dla drugich jest zupełnie nudne. Tak jak moje nagrania dla jednych są bardzo ciekawe, fascynujące niektóry, dla niektórych, a dla niektórych są po prostu zwyczajnie monotonne, nudne i takie gadanie o niczym. No bo dla niektórych żywienie optymalne jest funta kłaków warte, jest to po prostu takie nic, takie, co też ja o tam, o jedzeniu sobie gadam. A ja sobie gadam, gadam i póki mam jeszcze siły na to gadanie, to gadał, to gadał będę. List. Mam sześćdziesiąt trzy lata. W ubiegłym roku przebyłem ciężki zawał serca z powodu silnego zwężenia tętnic wieńcowych. Grozi mi operacja serca. Proszę o odpowiedź i poradę naszymi słowami, bo medyczne wyrazy to trudno mi zrozumieć. A wierzę gorąco w to, co pan pisze, bo moja sąsiadka żyła dziewięćdziesiąt trzy lata, jadła tylko rosoły, salcesony, jajka i całe życie nie była u lekarza. I dobrze widziała. A co my? I do ostatnich dni chodziła sprawna. Proszę, co ja mam ze sobą zrobić? To jest takie pytanie skierowane do pana doktora. Książkę napisał pan doktor Jan Kwaśniewski razem z panem Tomaszem Kwaśniewskim. Przypominam wszystkim chętnym, że na stronie Korojo jest książka, dwie książki są do nabycia w zestawie, kosztują całe sto złotych, czy tam chyba bez grosza. Polecam wszystkim chętnym do zakupu i do zapoznania się z treścią. To są dwie książki. Jedna to jest ta, która jest po mojej lewej stronie, to jest pana Tomasza książka i druga to jest ta druga pana doktora. Nie mam jej tu na podorędziu, ale wiecie, o której książce mówię, bo już mówiłem wielokroć. I teraz co pan doktor, spiesząc z odpowiedzią na, na to pytanie, które wam przeczytałem.
Pan doktor pisze tak. Trzeba się zabezpieczyć przed następnym zawałem. Stopniowo wyleczyć się z miażdżycy. Z tą miażdżycą to ja wam powiem. U mnie zdiagnozowana była między innymi miażdżyca tętnic brzusznych. Praktycznie tętnice brzuszne u mnie były niedrożne. I dlatego miałem taki problem z ruszeniem tego pewnie tłuszczu, jak ja przypuszczam. W wieku, też jeszcze wam taką rzecz powiem, że w wieku trzydziestu lat miałem flebolityczne zwapnienia w tętnicach głównych. No już gdzie to wam nie będę tutaj tłumaczył, ale było tego, było tego trochę. I jakoś jeszcze żyję. Także ta miażdżyca, niekoniecznie trzeba być osobą sześćdziesięciotrzyletnią, tak jak ten pan, który tutaj pisze, bo, bo można mieć problemy już, już dużo wcześniej. Trzeba się zabezpieczyć występujących. Dostarczyć, pan doktor pisze dalej tak, bo nie tylko w tętnicach wieńcowych ona występuje. Dostarczyć dla serca najlepsze źródła energii i najlepsze paliwa, co da znaczne zmniejszenie zapotrzebowania na tlen przez mięsień serca. Zmniejszyć trzeba, należy też zmniejszyć krzepliwość krwi, co dodatkowo uchroni przed zakrzepem. Zmniejszyć ciśnienie krwi i zwolnić akcję serca. Kiedyś pamiętam, jak wiele, nie tak bardzo wiele, ale to było może z sześć lat temu, byłem na jakichś badaniach kontrolnych i pobierano mi krew z żyły, wiecie, tutaj normalnie standardowe pobranie. No i pani pielęgniarka pobiera, pobiera, a ta krew nie chce lecieć. No jest za gęsta, nie chce lecieć i, i co zrobić? Jak nie da się nawet tego, tej, tej próbki do, utoczyć tej próbki. I ta pani pielęgniarka, wyobraźcie sobie, pyta się, czy jestem na czczo. Ja mówię, no tak, tak jak miałem być na czczo. A czy piłem? No mówię, no nie piłem. No i słuchajcie, <laughs> taka drobna, mała, taka dygresyjka. To proszę się napić. Dostałem dwie czy tam trzy szklanki wody zwykłej kranówki do wypicia i miałem odczekać piętnaście minut. No i wypiłem te dwie czy trzy szklanki tej wody, odczekałem te piętnaście minut na korytarzu, wszedłem, krew zaczęła lać się z tej samej żyły, z tego samego miejsca. Bez problemu. Woda. Zwykłe, proste nawodnienie organizmu. Podobno im ludzie starsi, tym mniej piją, tym mają mniejszą ochotę, mniejsze łaknienie. I podobno to nie jest najlepsze. Ale to przecież ja się nie znam. Natomiast wiem, że po wypiciu tych dwóch czy trzech szklanek wody krew została u mnie pobrana. Udało się. Nie wiem, jak zadziałałoby to z kawą. Może, może kawa też miała takie działanie.
Pan doktor dalej pisze tak. Wszystkie te rezultaty uzyska pan przez stosowanie żywienia optymalnego, gdyż przyczyną złej pracy serca jest złe odżywianie się. Wydolność serca i wieńcowa powinna poprawić się wyraźnie już po dwóch tygodniach żywienia optymalnego, to znaczy bardzo tłustego, w którym prawie nie spożywa się węglowodanów. W nawiasie jest dopisane, czego się nie spożywa. Chleba, kasz, ziemniaków, owoców, warzyw i innych produktów pochodzących z roślin. Tu jest koniec nawiasu i po przecinku dalej czytam. Je się tylko trochę białka i w nawiasie jajek, mięsa, sera, śmietany i bardzo dużo tłuszczów zwierzęcych i w nawiasie dopisane słoniny, smalcu, łoju, szpiku kostnego, masła i innych tłuszczów zwierzęcych. Odnośnie, taka dygresja odnośnie tych, ma, odnośnie masła. Na temat masła znajdziecie u pana Tomasza Kwaśniewskiego, u niego na Facebooku. Tomasz Kwaśniewski, Facebook, a może wam dam link pod spodem, żeby wam łatwiej było szukać, bo tych panów Tomaszów Kwaśniewskich jest chyba tam kilku, a tu chodzi o jednego konkretnego pana Tomasza Kwaśniewskiego. I tam jest wypowiedź między innymi na temat masła. Tu chodziło o masło, o W K, to się nazywało, zaraz wam dokładnie powiem, bo ja jestem przygotowany, moi drodzy, dzisiaj. Ja mam tutaj ściągawkę, żeby coś nie pomylić. To się nazywa N N K T. N N K T. Mhm. Kwasy tłuszczowe. N N K. N N K T. A co to znaczy N N? Nieodzowne, nie? N N K T. Te, które są bardzo podobno potrzebne. I pan Tomasz na temat N N K T na Facebooku troszkę powiedział. Troszkę powiedział, tak nawet troszkę żartobliwie, jakaż to ilość jest potrzeba tych niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych, jakaż to jest wielka ilość nam potrzebna. Porównał to, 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 to zalecenia do prawdziwej świnki, która jest podobna do nas dosyć genetycznie, bo ludzie to takie po prostu świnie, genetyczne świnie, podobieństwo na dziewięćdziesiąt chyba osiem procent, o ile dobrze zapamiętałem. Także jesteśmy takimi ludzkimi świniami i w związku z powyższym to spożycie ten, tych, tych N N K T jest podobne jak dla tych świnek. Aby się nikt oczywiście nie, nie czuł z was tam obrażony, bo to nie żaden przekąs, ale Chociaż jest, to jest taki przekąs. Naprawdę, jesteśmy świniami. Zachowujemy się nie jak bydło, jak bydlaki, tylko zachowujemy się jak świnie. I, i wcale nie jest to takie, takie odrealnione to, co teraz mówię. Sami przecież wiecie, bo obserwujecie, jak przy korycie zachowują się, jak zachowuje się stado ludzkie przy korycie. No właśnie tak jak, tak jak te nasze kochane świnki. I tam u pana Tomasza możecie też sobie posłuchać. Ja sobie tu wynotowałem. O czym tam możecie posłuchać? Tu. Nie tu. Możecie o soi sobie posłuchać. O soi. Jak szkodliwa jest soja albo jak nieszkodliwa jest soja. O G M O możecie sobie posłuchać. Możecie posłuchać o, o pani Cichosz. O pani Cichosz jest tam w kilku miejscach. O tym jej sławnym wystąpieniu. Potem możecie sobie posłuchać o błonniku sojowym, tak. O uszkodzeniach jelit, które wywołuje. Na przykład właśnie, właśnie błonnik, a nie soja. Możecie sobie posłuchać o jodzie i jego suplementacji. Ile tego jodu jest nam niezbędny, jakież to ilości tego jodu musimy połykać, wcierać, czy coś tam z tym robić. Oficjalnie. A potem możecie posłuchać, co pan Tomasz na ten temat i co by tak naprawdę wystarczyło, gdzie trzeba byłoby się udać w podróż wakacyjną, aby ten jod na cały rok uzupełnić. Ale to odsyłam do strony pana Tomasza. Możecie się tam też dowiedzieć o wysokich wyrzutach insuliny. Ale ja nie jestem tutaj specjalistą, także <laughs> musicie tam posłuchać. Możecie sobie dowiedzieć się jeszcze o, o cudownym wpływie margaryny i oleju. Roślinnego oczywiście, nie? Oleju roślinnego. O cudownym wpływie. No oczywiście w cudzysłów trzeba wziąć ten cudowny wpływ margaryny i oleju. To jest, to tam odsyłam Was wszystkich naprawdę z czystym sumieniem, bo, bo to jest strona zacna i, i posłuchać warto, a pan Tomasz mówi to tak, wiecie, z przekąsem, specyficznie, po swojemu. Posłuchacie raz, drugi, zrozumiecie, o czym mówię i, i o co chodzi, i dlaczego Was tam odsyłam, bo to jest po prostu skarbnica wiedzy. Teraz tak, czytam dalej. Czy tutaj, tu, tu skończyłem chyba. Nic dziwnego. O nie, tu jeszcze nie doczytałem do tego. Trochę białka jajek i bardzo dużo tłuszczów zwierzęcych. Słoniny, oleju szpiku kostnego, masła i innych tłuszczów zwierzęcych. I teraz tak, pan doktor pisze. Na jeden gram białka trzeba zjadać trzy gramy tłuszczu i pół grama węglowodanów. No to klasyczna złota proporcja. Oczywiście wiecie, że Potem przy stosowaniu żywienia optymalnego, po przebudowie organizmu, ta proporcja troszeczkę ulega zmianie, ale nie musi być ulega, nie musi ulegać zmianie. Przypominam tylko, że pan doktor napisał, że przy najlepszych białkach pochodzenia na przykład z żółtek albo z podrobów, to tego cukru, tego, tego węglowodanu musi być troszkę więcej niż pół grama na jeden gram białka. Nawet może być jeden do jeden, a nawet może być na jeden gram białka troszkę więcej niż jeden węg- gram węglowodanów. I dalej pan doktor pisze tak, ale to jest po przebudowie. Wtedy każdym następnym tygodniem, wtedy z każdym następnym tygodniem powinno być lepiej. Leki należy stopniowo ograniczać, a następnie odstawić, bowiem człowiek choruje nie dlatego, że nie bierze leków, a z całkiem innych przyczyn. Zatem leki nie są czym? Leki nie są leczeniem przyczynowym. To już wiecie przecież. I dalej. Nic dziwnego, że pańska sąsiadka żyła dziewięćdziesiąt trzy lata. Była sprawna do końca i nigdy nie była u lekarza. No ale to jest katastrofa dla lekarzy przecież. Jakby, jakbyśmy my jako pacjenci, tacy niedorobieni pacjenci, nie chodzili do lekarza, no to, to po co byliby ci lekarze? To nie jest dobre dla lekarzy, że my bylibyśmy zdrowi. To trzeba sobie jasno uświadomić. Ja zrozumiałem to dopiero niedawno, tak dobitnie, że ja jestem potrzebny związkowi lekarzy, ale tylko pod warunkiem, że jestem człowiekiem chorym. Bo jako osoba zdrowa ja nie jestem potrzebny ani służbie zdrowia, ani lekarzom. Mimo iż moja rodzona mama pracowała przez całe swoje życie praktycznie w zarządzie aptek, tak się to nazywało. Zarząd aptek, czyli firma, która kolportowała, rozprowadzała leki po aptekach. Taka centrala zarządzająca i pamiętam, jak nieraz byłem na tym magazynie z tymi lekami jako taki mały berbeć, bo trzeba było mnie gdzieś tam przetrzymać, jak, czy, czy coś ze szkołą był jakiś, jakaś, jakiś problem, czy w przedszkolu, coś w każdym razie nie wyszło, coś się nie, coś nie pykło, to, to brała mnie ze sobą i pamiętam zapachy tych, tych leków, tych ziół, tych różnych składników, bo te na tych magazynach tam było wszystko. Od pudełek, od, od flaszek, od, od różnych takich kadzi z różnymi substancjami. Pachniało w tym bardzo pięknie. Oni mówili, że to im śmierdzi, a ja jak ja tam zajeżdżałem jako taki, taki maluch, to mnie to, słuchajcie, mnie te zapachy się bardzo podobały. Ja to pamiętam do dnia dzisiejszego. Ten zapach unoszący się w tym w tych magazynach. I pamiętam potem, jak już zaczynała kończyć się oficjalnie, odchodzić komuna w zapomnienie i wchodzić ten nowy świat, no to była taka sytuacja, że zrobili remont tego, tych magazynów, zrobili generalny remont wszystkiego, wpompowali w kij pieniędzy w to. Minęło dwa czy trzy lata i wjechały buldożery i zniszczyły wszystko, co zostało wcześniej wyremontowane i place zostały zrównane z ziemią i w tym miejscu teraz stoją piękne biurowce i apartamentowce. No bo to jest teren wewnątrz Krakowa, nie? Także taka przemiana nastąpiła. Tak to wszystko się zmienia. Tutaj nie będziemy tutaj doczytywać teraz od pana doktora dalej. Może jutro to dokończymy, a może już nie wrócimy do tego tematu. Zobaczę, jak się sprawy potoczą. Wiecie, że pan doktor podał jasno, żeby nie było takich przypadków jak opisany ten tutaj. Należy bilansować jedzenie i należy to jedzenie dostarczać jak najlepsze do naszego organizmu. I teraz chcę wam taką ciekawostkę na koniec, jak już wytrzymaliście do tego momentu. Słuchajcie, ja jestem niepocieszony, bo niestety nie mogę wam, wam powiedzieć, jak to smakuje, jak to smakowało. Ale na stronie pana Tomasza znalazłem, facebookowej stronie pana Tomasza, znalazłem zdjęcie, zdjęcie z produktem, które, no gdybym wcześniej o tym wiedział, ale do mnie już ta informacja nie, nie doszła, to tylko wtajemniczeni wiedzieli, bo tego było podobno kilkadziesiąt kilogramów. Zostało to sprzedane na pniu, nie miałem możliwości nawet się o tym dowiedzieć. No ale wiecie, do mnie nieraz informacje dochodzą na samym końcu. Nie myślcie sobie, że ja mam tak z pierwszej ręki. Nie, nie. Ja po prostu, no, czuję się pokrzywdzony, że olali mnie. Olali, zupełnie. Powiem wam, co mieli. Mieli, nazywało się to pasztet cielęcy. Pasztet cielęcy według przepisu pana doktora Jana Kwaśniewskiego i pana Tomasza. I pani doktorowej i, i jeszcze żony pana Tomasza Ani, bo oni to wszystko z-, zmajstrowali, zbilansowali, a ludzie Rafała to przygotowali i poszło to w pierwszy obieg. Nie wiem do kogo, przecież ja też tam jestem zarejestrowany, ale do mnie już taka informacja nie doszła, albo za późno, chociaż nie, w internecie nie mam na telefonie. Także do mnie ta informacja nie doszła, mnie ominięto, ale to nic, ja się odwdzięczę tym. Nie będę reklamował żadnej kawy optymalnej. Nie, nie. Nie ma pasztetu, nie ma żadnej reklamy kawy optymalnej. Piję inną kawę dzisiaj. A co? Zemszczę się wierutnie. Powiem wam teraz, jaki był skład tego, żebyście poczuli, żeby wam ślina podeszła tak, jak mnie podeszła. Proporcja jaka była w tym pasztecie cielęcym. Białko, tłuszcz do węglowodanów. Białka czternaście przecinek dwa, no to jest waga na sto gramów.
To, proporcja wagowa. czternaście przecinek dwa białka, trzydzieści cztery tłuszczu i zero przecinek osiem węglowodanów. Kaloryczność na sto gramów była trzysta sześćdziesiąt siedem kilokalorii w stu gramach. I teraz słuchajcie skład. Ten skład zwala z nóg. W tym pasztecie jest wszystko, wszystko. To, co najlepsze oprócz żółtek. Uzupełnić ten pasztet tylko żółtkami i dodatkowo jakimś węglowodanem. I słuchajcie, nic więcej wam do życia nie potrzeba. Nic mniej, ani nic więcej. Macie w tym wszystkim. Nie dziwię się, że to wszystko te kilkadziesiąt kilogramów zeszło. Na stronie pana Tomasza jeszcze w sposób bezczelny jeszcze pokazali zdjęcie tego wyrobu. To jest bezczelność. Panie Tomaszu, ja nie chcę, żeby najpierw pokazywać zdjęcie produktu, którego nie ma. No dobra, czytam wam. Słuchajcie, żebyście się smakiem obeszli. Tak na zakończenie. Pasztet cielęcy z dodatkiem esencji wołowej. I co to są te esencje wołowe? Ano tak. Wątroba cielęca, czyli ta najdelikatniejsza, najlepsza, najczystsza, gdzie to zwierzę ssa, bo to są od osesków. Co dalej? Płucka cielęce. Wszystko z tego małego stworzonka, które jeszcze nie wyszło nawet na trawę, które karmione było najlepszym mlekiem swojej mamy. Dla niektórych wegetarian będzie to brzmiało brutalnie, ja wiem, tak to jest, ale to jest życie, niestety. Nie da rady odseparować się całkowicie od tego brutalnego świata i żyć w uniesieniu i w ekstazie. Niestety nie da się. Płucka cielęce, serca cielęce, nerki cielęce, mięso z głowy cielęce i tu w tym język, języczki, policzki, mięśnie mimiczne, tłuszcz wołowy nerkowy, nawet to było w środku. Szpik kostny wołowy w tym był i w tym był też rdzeń cielęcy kręgowy, sól kamienna i to było przyprawione naturalnymi przyprawami. To odczytałem z etykietki, musiałem to powiększyć, bo to tak było na tym zdjęciu, ale odczytałem i to chciałem wam powiedzieć. I tego towaru już nie ma. I cisza. I moje pytanie, czy ktoś tam z Akademii Zdrowia poinformuje mnie, abym mógł tutaj wam powiedzieć, kiedy to będzie znowu dostępne. Życzę wam apetytu zaspokojonego, abyście nie musieli, tak jak ja, obejść się smakiem przed takim, choćby spróbowaniem takiego frykasu. Życzę wam i sobie tego, żeby, żeby takich towarów było jak najwięcej. I nawet jak ta polityka, w której żyjemy, nawet jak ta patologia taka codzienna, niech ona tam będzie. Nic na to wiele nie poradzimy. Szkoda naszego zdrowia i, i życia. To byle takie pasztety, takie produkty, które tam są, były w tym sklepie. Nawet jak tej kawy nie będzie, nawet to, to przeżyje, przeżyjemy. Ale żeby te pasztety tam były, bo naprawdę taki pasztet plus żółtka zapewnia praktycznie pokrycie wszystkiego. Plus, no wtedy możemy nawet tego czy Prince Polo, jak ktoś lubi, czy teatralne, nawet jak ktoś już musi te, te zbożowe węglowodany, a może wystarczy zwykły kawałek frytka, może to jest trzysta gramów frytek, nie? No to tak ku przypomnieniu, trzysta gramów frytek, trzysta to jest piętnaście, to macie czterdzieści pięć węglowodanów, plus odrobina tych węgli, która jest w tym pasztecie, no to trzysta frytek to macie tyle, nie? Zjadacie frytki, pasztet, sadzone żółteczka i żyjecie jak lordzi. Nawet lordowie tak nie żyją. Prosiłoby się powiedzieć, żyjecie jak Władimir, ale, ale podobno nie wolno tak mówić. A wiem, co mówię, wiem, co mówię. Trzymajcie się. Życzę wam pięknego wieczoru i do następnego razu. A ja biorę się, słuchajcie, za ściany, bo mam teraz, teraz remont i moje, jak wróci piękna połówka, to pierwsze to będzie kontrola. Co dzisiaj zrobiłem? Jak się okaże, że ściana jest nieskończona i to jest nieruszone, to ja nie, nie, nie chcecie być w mojej skórze. Trzymajcie się. Cześć.